Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotujemy coś słodkiego z moim wyjątkowym gościem. Międzynarodowy sędzia tańca towarzyskiego i chyba najbardziej rozpoznawalny juror w historii polskiej telewizji. Moi drodzy, bardzo miło mi powitać Iwonę Pavlović.
Ta, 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 ta.
Tanecznym krokiem.
No ładnie, mam tak wejść, ładnie tanecznie.
<laughs> Tak, dzień dobry.
Dzień dobry. Ale myślałam, że jak powiedziałeś coś słodkiego, że tak słodka jest tylko Iwona Pavlović.
Tak. O. <laughs>
<laughs> Ja u ciebie, to wiesz co, tak naprawdę jakbyś mi zaproponował wejście, wiesz, na Mount Everest. Ja po prostu mm,
Właśnie chciałem zapytać, taniec, gotowanie. Wiadomo, że taniec jest na pierwszym miejscu jak gotowanie.
będę cały program tak stać, czyli mam dwie lewe ręce, słuchaj.
<laughs> Oj nie, ja już o to, ja już o to zadbam, że, że będziemy wspólnie działać.
Czyli tak, tak powinnam stać. Daj mi takie proste rzeczy. Chociaż wymyśliłeś coś słodkiego, a ja myślałam, masz jakiś nóż?
Dobrze.
On nie ma tu noży, słuchajcie, w ogóle.
No do tego nie potrzeba noża.
Poproszę mi jeden nóż, bo chciałam, żebyś mi nauczył, jak to się robi i tak się, wiesz, kroi, tak e, nie odrywając, tak, bo wiesz, jak ja kroję, tak.
Dobra. Kroić. Dobra. Dobra. Profesjonalnie. Tak. Dobrze.
Raz, dwa, trzy.
<laughs>
Ja tego nie gotuję. Nie żartuję, zrobimy słodkie, Damianie, ale chciałam to zobaczyć tak z bliska.
I weźmy sobie na przykład, na przykład koperek. Proszę bardzo.
Ale to ty najpierw.
Dobrze. Tak, czyli bierzemy sobie kawałek czegoś, co mamy pokroić.
Proszę. Koperek.
Tak. Trzymamy nóż tak, nigdy tak, bo tak jest nam lepiej go kontrolować. Końcówka noża nigdy nie odrywa się od blatu i robimy takie ruchy fa faliste. Proszę bardzo.
Słuchajcie, ja go nie uczyłam w New Yorku, ale on mnie może tego nauczyć. Tu nie ruszam.
Pa paluszki te możemy sobie je tak bardziej skurczyć, żeby tylko po tych kostkach jechać. Po tych tutaj.
Poko. A ja paznokcie sobie obcinam nożem.
No właśnie. Przygotujemy ciasto karmelowe. Brzmi dobrze.
Wow, bardzo.
To będzie pani...
Świąteczne niekoniecznie.
Nie.
Nie, nie, nie musi. Na żadne święta, na żadne ten...
Możemy, oczywiście. Możemy dodać na przykład przyprawy piernikowej do, do środka i wtedy będzie trochę bardziej świątecznie.
I wtedy jest tak, świąteczne, tak.
Tak jest. To zabieram się za gotowanie.
Dobrze. <laughs>
Masło. I teraz dodajemy sobie brązowy cukier.
Poczekaj, czekaj, ale ja, czy ja naprawdę mam to robić? Ja myślałam, że jestem tylko twoim pomocnikiem dzisiaj.
Tak. <laughs> Nie, nie, nie. Tutaj każdy gość musi coś zrobić.
Poczekaj, czyli mogę włączyć ten, to urządzenie.
Tutaj, tutaj z tyłu. O, śmiało.
Widzicie, jak włączyłam to urządzenie przed chwilą? Działa.
<laughs> Te, teraz ja.
Boże, jak ja gotuję. <laughs>
<laughs> To się, to się napowietrza masło i rozpuszcza się między, w międzyczasie w tłuszczu cukier.
Co to się robi, jak chcę wiedzieć? Mów. A w jakim celu się napowietrza masło?
Żeby potem nam ciasto nie, nie osiadło, tylko im będziemy mieli więcej powietrza, tym powietrze w piekarniku będzie jeszcze bardziej rosło. Żeby podstawić gotowe.
Umiem. Wygląda świetnie, słuchajcie.
No dobra.
Łatwiej jest oceniać czy być ocenianym? Bo była Pani i oceniana, jak tańczyła Pani w turniejach.
Tak.
Teraz od już dwudziestu trzech edycji, bo było i w jednej telewizji, i w drugiej.
Wiesz co? I, mhm. Tak. Od dwa tysiące piątego roku, słuchaj.
dwa tysiące piąty rok.
W którym się urodziłeś?
W dziewięćdziesiątym trzecim.
<laughs> Na początku, jak zakończyłam karierę taneczną, stwierdziłam, że w ogóle nie jestem w stanie sędziować.
Mhm.
Ja po prostu mówię, Boże, ja muszę wejść tam na parkiet, ja muszę zatańczyć.
Okej.
W ogóle nie mogłam jakby poradzić sobie z tym, bo wbrew pozorom sędziowanie też wymaga wiedzy, ale i doświadczenia, jak we wszystkim, sam o tym wiesz.
A jak wspomina Pani pierwszy odcinek, ten, ten pierwszy odcinek Tańca z Gwiazdami?
Nie?
To też były, były nerwy. Oczywiście to już sędziowała Pani wtedy m, turnieje taneczne, ale to chyba też jest coś innego, prawda?
Bardzo. Mhm.
I telewizja.
Ale wiesz, że ja na dzień dobry się pokłóciłam ze stylistką, z kimś tam, bo tak, chcieli mnie ubrać w różową bluzeczkę z falbankami, naprawdę. Ja powiedziałam, nigdy w życiu, moja czarna bluzka.
Okej. No to ja tu nawet czarny mikser załatwiłem. <laughs>
<laughs> Bo ja wtedy ładnie się to komponuję, słuchajcie. <laughs> Ale widzisz, coś już było z moim charakterkiem, bo ja powiedziałam, że nie ma takiej szansy, żebym nałożyła bluzkę różową z falbankami. No sobie wyobrażasz, no w ogóle nie ma takiej opcji.
Okej. Tak.
Czyli już, wiesz, ten pazur był na dzień dobry. Wiem, że tam łagodzono troszkę.
Tak.
Mało tego, poszłam prawie, że w swojej bluzce, w swoim ubraniu, tak jak ja chciałam, w swojej fryzurze. I oczywiście, że mnie teraz, wiesz, czeszą dziewczyny pięknie i malują, ale jednak ja jestem, wiesz, silna babka.
Okej, tak. Mhm. Czyli włączamy sobie z powrotem, z powrotem mikser i dodajemy sobie po jednym jajku.
Mam rozbić jajko. W trakcie, jak on będzie pracował, nie rozbryźnie.
Tak.
Tak, oto mam to, oto.
Nie. Tak. Śmiało.
Słuchajcie, udaję, że po prostu robię to setny raz, powolutku.
<laughs> Nie no, tak, tak. Najpierw to musi sobie tam się wymieszać.
Wszystkie jajka? Już mogę?
A jedną ręką pani umie?
Nie? Naucz mnie.
<laughs> Tyle rzeczy dzisiaj nowych.
Dawaj.
Dobrze, musimy złapać dobrze jajko. Mniej więcej w ten sposób.
Dobra. To na razie nie będę robić.
O, rozbijamy i...
Słuchajcie, on to zrobił. <laughs> Proponuję, żeby kamera się tu zbliżyła, bo to,
<laughs> Teraz będzie, będzie powtórka.
to jajko może się znaleźć obok.
Tak. <laughs>
Uwaga, czyli tak, rozbijamy.
Tak.
No i jak teraz?
I teraz staramy się zgnieść je, tak żeby... O, no.
Ale jak tam wpadną te wióry.
Tak. Nie. O. Brawo! <laughs> Udało się.
Słuchajcie, jedną ręką po prostu.
<laughs> O.
Pikuś, patrz, hop. On prowadzi czystą kuchnię, ja już jestem wypaciona. <laughs> Poczekaj, a stańmy w tej linii takiej pasodoblowej teraz. Zobaczymy. Minął, dawaj, tak.
<laughs>
Minął czas.
Ale której?
Czy Damian zapomniał o pasodoble?
Bo było ich kilka.
Tak ładnie miałeś biodra z przodu takie. O! Wow!
<laughs> Poszło, tak?
Poszło, brawo, dobrze, poszło, tak. Chodziło mi taką, wiesz, to jest taka pierwsza linia podstawowa.
Może coś zatańczymy, skoro już tak.
Będziemy tańczyć zaraz.
Dobra, to może jive'a.
Dobra. Patrzę, jak mnie prowadzi, patrzę, co ma robi w rękach.
A tylko to, a krok do tyłu. O, dziękuję. Teraz coś ci powiem. Tak, tak, puszczę ci rękę. Zrobię obrót. Tu cię opro... O, tak zrobię. Dasz mi tą rękę? To jest American Spin. Daj swoje!
<laughs> Już się pogubiłem.
Brawo, super, ale i ścisnę go. Słuchajcie, super.
Wracamy do ciasta.
Wracamy do ciasta.
Dobrze, i teraz potrzebujemy sobie... Uff, zmęczyłem się trochę.
Ja nic, w ogóle luz. Ja w ogóle nie zmęczona.
Potrzebujemy sobie dodać po łyżce, jak to będzie się miksować, po łyżce mąki.
Łyżka mąki.
Tak.
Uwaga, to jest łyżka.
Po jednej łyżce, pełna łyżka kopiasta.
A, czy to tak powolutku.
Tak. Żeby nie od razu całą. Dobra, możemy dać kolejną.
Teraz coś się ciebie spytam, ale niech troszkę będzie ciszej.
Tak. W międzyczasie też dodamy sobie dwie szklanki mleka.
Anka. A skąd wiedziałeś, że to są dwie?
O. Mam mniej więcej wymierzone tutaj, że połowę tego.
Tak? Już masz swoje ten.
Teraz siekamy sobie tą czekoladę.
Dobra. A mogę tak...
<laughs> Możemy, pewnie. Ja sobie ustawię od razu piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni.
Zła, słuchaj. A mogę zębami, po... ale na mniejsze, że jak naj...
Nie, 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 nie.
najdrobniejsze.
Możemy każdą kostkę po prostu na pół sobie przedzielić. I to jest tak naprawdę ostatnia rzecz, którą robimy.
Przestań, przecież to jest w takim razie to jest proste, to gotuje się samo.
Jeżeli chodzi o ciasto, bardzo tak. Umówiliśmy się, że będzie proste ciasto.
To taniec jest trudny.
<laughs>
<laughs> W tańcu ty musisz się wysilić, musisz coś zrobić.
Tak.
Uwaga, próbuję. Co to jest?
To prawda. Czekolada karmelowa.
Czekolada karmelowa.
Tak jest.
Mm.
To nam nada takiego smaku karmelowego, ale jeszcze potem się oczywiście zajmiemy kolejną rzeczą, która będzie.
Masło, cukier, jajko, mąka, mleko, czekolada karmelowa. Jestem pojętna uczennica.
Tak jest. Bardzo prosto. Blaszka okrągła.
Poczekaj, ja bym chciała to zrobić, naprawdę.
Proszę, śmiało.
Tararara. Słuchajcie, poczekaj, tak chcę pokazać.
O.
Widzicie? To moje dzieło. Sobie wyobrażacie?
Pięknie. <laughs>
Tak czy bardziej jeszcze skrobić?
Tak, jest okej, jest okej.
Czarna beza. My z Andrzejem, jak się dorwaliśmy do tej czarnej bezy, słuchaj, i tak. Tak jedliśmy powoli, powoli, więc zniknęło z tej strony, więc ją przekręciliśmy twarzą do kamery, żeby wydawało się, że jest cała.
Tak. Tak. <laughs> Że jest dużo, tak.
Tam nie było, już połowa była zjedzona.
<laughs> Mój ulubiony filmik z panią to jest ten, jak kiedy pokazuje pani język.
Proszę. Ten, <laughs> jak pamiętasz, bo język był czarny, ale bo był taki jakiś kawał żart, że ja nie jadłem, ja tam tak.
<laughs> Cały czarny, tak. Tak. Tak, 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 tak. Ale to też pokazuje taki pani dystans do siebie, prawda? Od...
Ale wiesz co, bo tak naprawdę ja jestem znana, że jestem taka, wiesz, surowa, no bo tam rzeczywiście taka jestem, ale uwierz mi, że tak myślę, wiesz, bo to ciężko siebie samą ocenić, ale ja mam tyle śmiechu i żartów w sobie, wiesz, i takiego dystansu, jak mówisz, i te, mam nadzieję, <laughs> słuchajcie, sto osiemdziesiąt stopni godzinkę czekam.
Tak. Ocenić, oczywiście. Każdy, kto obejrzy ten odcinek, będzie, będzie to widział. <laughs> Czasu. Godzinkę czasu, więc tak, góra, dół.
A masz to dół, góra? Masz, dobrze, już wiem, góra, dół.
Więc za chwilę wracamy.
Mm.
Damianie, co ci niosę? Zobacz, jakie ciasto upiekłam, naprawdę, wiesz?
Piękne. No piękne, jestem pod wrażeniem.
Przyszłam do ciebie w gościnę z ciastem.
<laughs> To jest tak zwana kąpiel wodna, czyli w garnku mamy trochę wody, podgrzewamy ją, też nie za bardzo, żeby za dużej temperatury tutaj, o, tutaj nie mieć.
<laughs> Już ciepła jest.
Tak, więc yy, może jeszcze trochę...
Kąpiel wodna czekolady karmelowej.
Tak, i ona nam się tutaj roztopi, bo gdybyśmy robili to bezpośrednio w garnku, to bardzo szybko nam się przypali. Jest jeszcze metoda, że możemy to zrobić, jeżeli mamy w domu, ja niestety nie mam, w mikrofali, czyli podgrzać sobie, no, no właśnie, też jestem tego zdania.
Nie, lepiej tak, tak naturalnie się bardziej wydaje. Chociaż o tej mikrofalówce też, wiesz, jest tyle różnych poglądów, więc super.
No właśnie, tak. Nie może być, nie może być tutaj też wody w misce, więc musimy ją dobrze wysuszyć, bo czekolada nam wtedy zrobi się taka grudkowata.
Mhm. Przychodzi jakiś taki odcinek, chyba czwarty czy piąty, bo najpierw jest euforia, pierwszy, drugi odcinek, nic nie pamiętasz, pewnie nawet nie wiesz, co tańczyłeś wtedy.
Tak. Tak.
I potem już wiesz, już zostajesz i jest taki odcinek, gdzie my jako sędziowie, wierz mi, widzimy wasze zmęczenie. To wszystko jest fajne, jest dobre, no bo się staracie i tutaj nie ma, ale widać takie, wiesz co, jak balonik, gdzie już jest po prostu mniej powietrza.
Tak.
I potem wraca to z powrotem, tak.
Tak. No i to jest chyba taki moment, w którym osoby, które faktycznie w pierwszym, drugim odcinku super tańczyły, gdzieś tam e, radzą sobie gorzej i to jest taki moment, w którym e, te osoby, które gdzieś tam były uznawane w pierwszym, drugim odcinku za faworytów, odpadają.
Tak. Odpadają. To naprawdę się rozpuszcza, dobrze mówiłeś, ale...
Tak. To za chwilkę będzie nam ładnie płynne.
Wygląda to cudownie, słuchajcie, naprawdę. Wiesz co, lubię bardzo proste jedzenie. Mam mamę kochaną zresztą, naprawdę cudowną, ma osiemdziesiąt sześć lat, a jest taka, wiesz, aktywna, tańczy, słuchaj, na rowerze jeździ.
Tak. O!
No naprawdę w ogóle artystka niesamowita.
Super.
Ja od czasu do czasu ją zabieram sobie, wiesz, albo na jakieś ciasteczko, ale nie w domu, tylko żeby wyjść do kawiarni, wiesz, albo na jakieś jedzenie, na jakiś obiadek.
Mhm. Tak. Tak. Tak.
Wiesz, co jest najważniejsze, że to musi być, jak jest obiad? A frytki tam są. <laughs> I ja powiem Ci szczerze, i się śmieje mama, ja chyba naprawdę jestem do Ciebie podobna.
<laughs>
Uwielbiam frytki, po prostu uwielbiam.
Okej.
Wiem, że za często nie można jeść, ale jak gdzieś prowadzę mamę, to wiesz, najpierw sprawdzam w restauracji, czy, jest, czy są frytki.
Tak, na frytki. <laughs> Czy są frytki? I teraz dodamy sobie po łyżce serka mascarpone, żeby to nam się ładnie, ładnie <laughs> połączyło.
Słuchajcie, sam ser zjadam. Chciałam się tak upaciać, tak wiesz.
O, śmiało, możemy.
Mm, dawaj, ja łączę. Chodź, Damianie, niech to naprawdę jest świadectwo jakieś.
Proszę, proszę. <laughs> Powstanie krem, czyli ta, ta płynna czekolada za chwilę będzie z kremem, z serkiem się połączy i będzie, będzie taki stały krem.
Krem połączy. Nie ukrywam, że lubię takie dania też, szczególnie jak musiałam dla chłopców robić, ja trójkę mam, to lubię takie dania jednogarnkowe, gdzie jest tam, wiesz, jakiś kurczak, trochę warzyw czy coś.
Mhm. Tak.
No i takie to tam rzeczywiście od czasu do czasu robiłam.
Tak, tak, tak.
Czekajcie trochę, niech Damian tak potrzepie, <laughs> bo mi ręka już wpadła.
Dobrze, dobrze. O. Ale to przynajmniej będzie teraz pani popisowy deser.
A on potem wam powie, upiekłem dla was ciasto.
<laughs>
Kto upiekł? Ja, Iwona Pavlović, słuchajcie.
O.
O! Dobra, już to ja ci wyjadam, ale dobry jest ten ser.
Dobra.
Mm. Bardzo dobrze mdły.
O, i teraz mamy krem, który już jest stały.
Trzy, cztery, pac.
Pięknie.
Proszę bardzo. O.
O.
I teraz proszę, troszkę się wykaż, bo tutaj dalej.
I teraz, teraz dalej tak.
Chodź, to naprawdę będzie dobre ciasto. To naprawdę będzie dobre ciasto.
Będzie. Możemy spróbować sobie palcem.
Mm. Gdybym była młodsza, to byśmy tak wymienili się palcami. <laughs> O, tak ci na nosek zrobię chociaż, jak synkowi mojemu.
Owoce teraz. I dekorujemy.
Nie wierzę, to już ci się kończy po prostu.
Tak.
Tym, tym palcem nie biorę, ten palec trzymam w górze.
Dobrze. <laughs>
<laughs> Ja tak układam, słuchajcie, ten, szachownicę tak zwaną. Co prawda nie wisienka na torcie, ale porzeczka na torcie.
Porzeczka na torcie.
Proszę bardzo. Ja muszę to pokazać.
Gotowe. Tak.
Gotowe, voilà.
Piękne. Musimy sobie zdjęcie teraz z nim zrobić, zanim zjemy.
Pachnie. Damian, zapomnieliśmy o czymś. <laughs> No.
<laughs> Ups.
<laughs> Ups.
Gdybyście chcieli dodać laskę wanilii, to śmiało możecie to zrobić.
Ale obciach, słuchajcie, mistrzowie po prostu, ale ze mną musiało się to zdarzyć.
Kroimy. To jest też w środku nasza czekolada, która się ładnie rozpuściła.
Wow. Ta, da, ta, da.
O!
Mam taki pomysł, żebyś ty mnie poczęstował, a ja ciebie.
Dobrze.
<laughs> Trzy, cztery.
Proszę bardzo.
<laughs> Mm, twoje dobre.
Pani też.
Mm, dobre. <laughs>
<laughs> Zanim, zanim zaczniemy dalej konsumować, to ja bardzo dziękuję, że zagościła Pani w mojej kuchni. To dla mnie wyróżnienie ogromne.
Proszę bardzo. Ale dla mnie to jest zaszczyt, wiesz co, bo ty jesteś po prostu fajny facet. Bardzo mi miło.
Ojeju, bardzo mi miło.
Dostanę coś czy nie? Pewnie nie. <laughs>
<laughs>
Więc wiedziałam, że tak będzie. U mnie, w mojej rodzinie jest taka tradycja, że jak do kogoś się idzie z wizytą, to się przynosi albo jakieś wino, albo kwiatka.
Ojeju.
To nie jest prezent w ogóle dla ciebie. <laughs> Kiedyś były perfumy Czarna Mamba.
Czarna mamba.
Naprawdę moje.
Ojeju.
I wybrałam dla niej tango. Ona nie tańczyła tanga z tobą, ale tango jest takie, wiesz, dla mamy myślę, że idealne.
Tak. Bardzo dziękuję.
Pocałuj ją ode mnie.
Wam również dziękujemy, że byliście razem z nami.
Doślę mi książkę ze swoim autografem i z takim serdecznym wpisem specjalnym i później kiedyś ja mu się przypomnę.
Tak jest. Do zobaczenia.
Pa.